Witajcie, witajcie. Dzisiaj wideo uzupełniające. Ostatnio nakręciłam film na temat filtrów i w tym filmie opowiedziałam Wam, dlaczego ważne dla mnie jest, żeby stosować filtry przeciwsłoneczne na twarz i na szyję. I pojawiło się wiele pytań, zawrzała dyskusja, bardzo mnie to ucieszyło, ponieważ fajnie jest, jak dyskutujemy, możemy się zawsze od czegoś od siebie nawzajem dowiedzieć, podoba mi się to. Także zawsze jak macie jakieś spostrzeżenia, piszcie, bardzo chętnie dowiem się, co sądzicie na tematy, które poruszam. Więc tak, pojawiło się wiele pytań na temat tego, jak ja stosuję te filtry, jak to w ogóle może działać dobrze, ponieważ jak wiemy, w kosmetykach jest tak, że no, są różne problemy, musimy szukać często metod, jak sobie radzić z ich nakładaniem, jak to potem w ciągu dnia wygląda i jak to zrobić, żeby było dobrze. No dobrze, przejdę do sedna. Jestem bez makijażu. Pokażę Wam, jak ja nakładam taki filtr i jak ja sprawiam, że ta skóra w ciągu dnia wygląda dobrze, a jednocześnie jest zabezpieczona, nie jest przetłuszczona i że to wszystko działa. Druga sprawa. Opowiem Wam troszeczkę o pielęgnacji skóry. I tutaj na początku pragnę podkreślić, że żadne, żadne kosmetyki nie pomogą, kiedy mamy problem w diecie. Kiedy nasza dieta jest nieodpowiednia dla naszego zdrowia, dla naszego organizmu i powoduje różne problemy i to często wychodzi przez skórę. Jak już widzieliście w moim ostatnim wideo, ja miałam problemy ze skórą, naprawdę nie życzę nikomu. To był dramat, to co się działo z moją skórą. Ja do dzisiaj mam dużo blizn i ta skóra jest podniszczona, dlatego że niestety, ale ślepo wierzyłam w coś, co ktoś mówi, a nie patrzyłam na swoje własne ciało. Prawda jest taka, że w moim przypadku dieta roślinna, wysokowęglowodanowa, wysokocukrowa powodowała stany zapalne, alergie pokarmowe, reakcje uczuleniowe. To były, słuchajcie, ciągłe problemy i ja stosowałam różne kosmetyki, chodziłam na zabiegi i to nic nie pomagało, bo to było wszystko od środka. Także dla mnie zdrowa skóra to przede wszystkim zdrowa dieta. Dieta pełna w tłuszcze zwierzęce, w cholesterol, w witaminę A, w kolagen, który mamy w mięsie, w rybach. To wszystko są składniki, które wspierają zdrowie, napięcie, elastyczność i młodość skóry. Tego nie da się oszukać. Jeżeli ktoś ma dobre geny i ma skórę ładną, mimo że pali, pije i je ciągle słodycze, gratuluję szczęścia. Ja nie mam takiego szczęścia, ja muszę naprawdę bardzo uważać na to, co jem, co robię, dbać o siebie, żeby ta skóra była ładna. U mnie to jest po prostu efekt dyscypliny i zastosowania wiedzy.
Dobra, przechodzimy do tematu. Zacznę też od tego, że nasza skóra przede wszystkim będzie ładna i świeża wtedy, kiedy będziemy ją dobrze, ale łagodnie oczyszczać. To jest podstawa pielęgnacji, oczyszczanie skóry. I w moim przypadku ja sprawdziłam, że minimalizm absolutnie się tutaj sprawdza. Jest to po prostu zwykły, za parę złotych, łagodny żel do mycia twarzy dla wrażliwej skóry, jakiś z Rossmanna czy z apteki, prosty skład, nie za wiele chemii, bez jakichś aktywnych ekstraktów, które mogą podrażniać. To jest po prostu dla mnie podstawa. I taki żel sprawia, że ta skóra jest oczyszczona i ukojona. Drugą rzeczą, która działa wspaniale w parze z tym żelem, jest najzwyklejszy ręczniczek. Ręczniczek do mycia twarzy i to jest moje kombo na wieczór przed snem. Taki ręczniczek wspaniale oczyszcza twarz, jednocześnie robi nam delikatny masaż. Nie mówimy tutaj o pocieraniu tym twarzy jak pumeksem i ścieraniu jej. Mówimy o delikatnym masażu. On fantastycznie oczyszcza. Oczywiście trzeba taki ręczniczek często zmieniać, przynajmniej raz w tygodniu i dobrze wypłukać gorącą wodą, bo jeżeli się tego nie robi, zbierają się w nim bakterie i możemy narobić sobie stanów zapalnych. Także higiena i oczyszczanie podstawa. Druga rzecz, filtry, tak? Czyli tutaj ja Wam powiem, że dla mnie filtry to była długa droga. Pisałam to już w komentarzach. Zanim znalazłam odpowiedni filtr dla mojej skóry, przeszłam przez wiele fatalnych prób, dużo pieniędzy straciłam. Teraz już nauczyłam się, żeby prosić o próbki, sprawdzać, co mi służy, a co nie, zanim kupię pełny produkt. To jest na pewno dobra rada na przyszłość. I jakiego filtru używam? To jest filtr Clinica SPF 50 dla skóry wrażliwej. To jest filtr mineralny, czyli tu nie ma filtrów chemicznych. Potencjalnie jest to produkt nieszkodliwy, przynajmniej nie powinien taki być. Nakładam go na twarz i na szyję. I jakie są jego zalety? Przede wszystkim jest filtrem tak zwanym, ja to mówię, suchym. Nie tworzy tłustej poświaty na twarzy, nie klei się, nie zatyka porów, ładnie wysycha, jest lekki. To jest na pewno jego największa zaleta. Druga rzecz, nie podrażnia, bo jest do skóry wrażliwej, jest bardzo delikatny. I jeden minus, czyli tworzy białą poświatę na twarzy, czyli to, co ostatnio na co wszyscy zwracają uwagę. Tak, czasem go używam samego i moja twarz wygląda na bladą. Dobra.
Także ten filtr mi się sprawdził. Czasami oczywiście kupuję jakieś nowości i sprawdzam, tak jak na przykład tutaj kupiłam taki filtr online. To jest roślinny, wegański, bez żadnej chemii, oparty na ekstraktach naturalnych. Pięknie pachnie, jest w takim sztyfcie. Słuchajcie, to jest koreański produkt i też 50, ale co z tego, jak ja nie mogę go używać. Niestety, powoduje u mnie podrażnienia, jest bardzo, bardzo tłusty, nie jestem w stanie go używać na twarzy i nawet na szyi. Po prostu nie da się tego u mnie zrobić. Także niby super produkt polecany, w cenie właściwie to jest ta sama cena i ten jest niby lepszy, bo prawda, naturalny, wegański i tak dalej, i tak dalej, ale nie działa. Więc na to warto też zwracać uwagę, co działa, a co nie działa. Dobrze, po tym jak nałożę filtr, aha, i tutaj jeszcze wspomnę, filtr nakładam, tak jak teraz, na oczyszczoną skórę, bez kremu, bez niczego. Dlaczego? Ponieważ ja mam skórę tłustą i nie mogę nakładać rano kremu, bo ona wtedy w ciągu dnia jeszcze bardziej się przetłuszcza. U mnie to nie działa. Ja na oczyszczoną skórę nakładam filtr zamiast kremu i na to podkład. I to działa. Także w zależności od tego, jaką macie skórę, trzeba dopasować tą metodę do swojej skóry. I co nakładam na ten filtr, kiedy już mam tą twarz taką białą? No oczywiście wyrównuję koloryt skóry, bo nikt z taką białą twarzą nie chce chodzić na zewnątrz, po dworze. Stosuję podkład ciemniejszy od mojego naturalnego koloru skóry, bo nie stosuję go dużo, stosuję go, żeby wyrównać koloryt. Jest to L'Oreal True Match. Dlaczego taki? Przede wszystkim dlatego, że jest to podkład suchy. On nie jest na bazie olejów. I znowu, moja tłusta skóra nie znosi makijażu na bazie olejów. To ze mnie spływa, to mi się rozmazuje, to nie działa. Ten podkład ma takie fajne, suche wykończenie. Oprócz tego jest bardzo lekki, wygląda naturalnie i co najważniejsze, nie wchodzi w zmarszczki mimiczne. Dużo podkładów ma ten problem, że nakładamy je i zwłaszcza w okolicy oczu one wchodzą w zmarszczki mimiczne i to bardzo nieestetycznie wygląda. Ja jestem już dziewczyną po 30, także na to zdecydowanie muszę zwracać uwagę. I ten podkład tego nie robi. I na sam koniec, jeżeli chcę jeszcze się dodatkowo zmatowić bądź ten makijaż utrwalić, stosuję po prostu puder mineralny. To jest akurat Art Deco, SPF 50 i też bardzo dobrze służy. Można pędzlem jako wykończenie po prostu troszeczkę w strefie T czy gdzieś to przypudrować i to jest takie fajne wykończenie. Pokażę Wam to później.
No dobra, i tak wygląda jakby pielęgnacja skóry w dzień. Przede wszystkim pielęgnacja to jest zabezpieczanie skóry przed uszkodzeniami, przed promieniami, przed wysuszeniem. Jeżeli to uda nam się zrobić dobrze, potem nie trzeba będzie wydawać wielkiej ilości pieniędzy na zabiegi, dodatkowe kosmetyki, jakieś maseczki, jakieś inne rzeczy. Ta skóra naprawdę sama o siebie dobrze dba, jeżeli ją dobrze zabezpieczymy. Ona wtedy nie mamy z nią takich problemów. Jeżeli chodzi o pielęgnację, taką wieczorną, jak to można powiedzieć, tutaj powiem Wam, że zależy to od skóry. U mnie jest tak, że ja moją skórę teraz, zwłaszcza po 30, chcę przede wszystkim nawilżać, chronić przed odwodnieniem i to jest dla mnie najważniejsze. Dlaczego? Ponieważ skóra odwodniona to skóra osłabiona, to skóra, która szybciej się starzeje. Po prostu. Przeciwstarzeniowe kosmetyki nie wiem, czy do końca działają. Ja stosowałam różne kremy, nawet bardzo drogie i powiem Wam, że wielkiej różnicy nie ma. To jednak wszystko jest... Często, mam wrażenie, że często stosując różne kosmetyki i metody, bardziej szkodzimy tej skórze niż jej pomagamy, że ona tak naprawdę sama świetnie sobie radzi, jeżeli będziemy dla niej łagodni i jeżeli będziemy ją wspierać, a nie stosować jakieś takie bardziej agresywne substancje. Z mojego doświadczenia to nie działa. Delikatność działa. I teraz tak, na noc co używam? Ciekawe odkrycie. Zawsze lubiłam drogie kremy i nigdy się z tym nie ukrywałam. W tej chwili mam taki komplet z firmy Origins, który bardzo lubię. I uwaga, firma Origins to jest firma, gdzie oni wszystkie produkty mają na bazie roślin. To są składy, gdzie w składzie macie 30 różnych ekstraktów i to jest to, co mówiłam. Z tej firmy to jest jedyny krem, który mi nie szkodzi. Wszystkie inne, a próbowałam już wszystkich innych kosmetyków tej firmy, powodują u mnie podrażnienia. Tylko ten jeden nie powoduje. To jest akurat nawilżający z żeńszeniem, tak. I ten używam i on jest ok. Tak samo, tylko jedno serum nie powoduje u mnie podrażnień. To akurat jest jakieś kojące dla skóry wrażliwej. I też metodą prób i błędów zawsze biorę próbki, bo nawet jeżeli coś jest napisane, że jest do skóry wrażliwej albo że jest super naturalne, nie wiemy, jak to się zachowa na naszej twarzy zgodnie, czy w reakcji z biochemią naszej twarzy.
Ale ostatnio ciekawe odkrycie, bo to stosuję na noc tylko. Kupiłam sobie, słuchajcie, naturalne, nierafinowane masło shea, które stosuję do ciała głównie po kąpieli, ale mój znajomy, który ma piękną skórę, bardzo gładką, powiedział mi, że on stosuje takie masło od dziecka na twarz. I ja mówię, no dobra, to spróbuję. Trochę się bałam, bo przecież wiemy, że często oleje jakieś typu oliwa, olej kokosowy, że to wszystko może zapychać, powodować trądzik, jakieś wysypki, zaskórniki i tak w moim przypadku było. Ja kiedyś próbowałam oleju kokosowego na twarz, no był to dramat. <laughs> Nie działa to w ogóle, ale mówię, spróbuję. I w moim przypadku stosowanie tego masła shea na noc, na skórę działa super, działa fantastycznie. To jest, słuchajcie, porównywalny efekt do tych drogich kremów, a to kosztuje 15 zł. I tu też sprawdza się jakby ten mit, tak, że to drogie kremy nam powodują, że ta skóra jest taka ładna. Nie, to nie drogie kremy, tylko to jest po prostu, moim zdaniem, to jest zapobieganie, żeby skóra przez noc się odwodniła i była podrażniona i wysuszona. Jak to robić? Po prostu musi być warstwa tłuszczowa na twarzy. Jeżeli mamy warstwę tłuszczową na twarzy, ta skóra jest jakby zamknięta. Ta woda z niej nie odparowuje, ona się regeneruje i z mojego doświadczenia to działa najlepiej. Tłuste kremy, znaczy tłuste, no to jest masło shea, to jest tam tłuszcz, ale to działa super. Krem pod oczy, no wiadomo, akurat tutaj też nie oszczędzam, bo skóra wokół oczu to jest ta, która najszybciej się starzeje. Warto nosić okulary przeciwsłoneczne, warto stosować kremy pod oczy, w mojej opinii. Jeżeli chodzi o dodatkowe zabiegi, słuchajcie, teraz, kiedy jestem już na tłuszczowej diecie i nie mam już problemów ze skórą, to tak naprawdę zauważyłam, że ja nie muszę nic już stosować. Ja mam maseczkę, kupiłam raz maseczkę jakąś taką z mango nawilżającą i nakładam ją, ale ona no, nic nie robi w zasadzie, bo ta skóra już jest optymalnie nawilżona, zdrowa, nic jej nie potrzeba, więc to jest niepotrzebny wydany pieniądz w moim przypadku i to mnie cieszy, bo mogę już kupować mniej produktów i ta pielęgnacja staje się coraz bardziej prosta. I słuchajcie, to jest wszystko, to jest wszystko, to jest takie proste, tu nie trzeba naprawdę Tu nie trzeba naprawdę kombinować za dużo, czyli podsumujmy. Oczyszczanie, zabezpieczanie i nawilżanie bądź natłuszczanie. To są trzy rzeczy, które nasza skóra lubi. Trzeba tylko metodą prób i błędów odkryć te produkty, które Wam służą, te produkty, które Was nie podrażniają, najlepiej najmniej chemiczne produkty. No i co? I dieta, przede wszystkim dieta. No tutaj nie da się tego oszukać. Widzieliście na moich zdjęciach wcześniej, jak moja skóra wyglądała jako weganki. To był dramat. I używałam tych samych kosmetyków. Robiłam wszystko to samo, a to nie działało. Nie dlatego, że kosmetyki były złe, że to nie tylko dlatego, że to wychodziło od środka. I o tym należy pamiętać. Zdaję sobie sprawę, że to może być ciężki i długi proces. Uwierzcie mi, ja naprawdę przechodziłam, to były miesiące sfrustrowania, po prostu dojść do ładu z własną skórą młodej kobiecie, która ma takie różne problemy, to potrafi po prostu odebrać całą radość życia. I ja to rozumiem i życzę Wam, jeżeli macie jakieś problemy, żeby udało Wam się je rozwiązać, bo współczuję, naprawdę współczuję, nikomu nie życzę, żeby miał takie problemy. I dobra, koniec gadania. Teraz nagram, jak przygotowuję skórę do wyjścia na zewnątrz. Także dzięki za oglądanie. Ok, zaczynamy. To jest, słuchajcie, ja to nie zrobię tego tak idealnie, jak robię to, kiedy robię to przed lustrem. Natomiast chodzi o to, żeby to pokazać na kamerze, jak to wygląda. Kiedy robię to przed lustrem, na pewno jestem dokładniejsza. Natomiast nos bardzo ważny, bo nos zawsze odstaje od twarzy i pierwszy się parzy na słońcu. Czy w ogóle potem na nim są takie plamki, prawda? Więc wybaczcie za hałas w tle, ale mam włączony wiatrak, ponieważ jest bardzo gorąco u mnie w pokoju i no, spłynęłabym tutaj, gdybym nie miała wiatraka włączonego. Także ten filtr to jest fajna rzecz. I obowiązkowo oczy. I tutaj staram się nie trzeć, tylko po prostu opuszkami palców wklepać. Wklepać, nie trzeć.
O. Bo skóra wokół oczu jednak najszybciej się starzeje i ona potem naprawdę ciężko jest naprawić to miejsce. Bardzo ciężko. Zobaczcie, że większość kobiet starszych, takich w dojrzałym wieku, to można sobie zrobić lifting całej twarzy, ale te oczy zawsze zostają te oczy zawsze zostają takie bardziej pomarszczone, prawda? Oczywiście nie zatrzymamy czasu i wszyscy się zestarzejemy. Ja jakby też o tym często myślę, żeby też nie nakręcać się na jakąś wieczną młodość, bo nie będziemy wiecznie młodzi. Te zmarszczki się pojawią, ta skóra zwiotczeje, takie po prostu jest życie. Ale jeżeli chcecie cieszyć się dłużej tą młodością, to no, mamy dużo, dużo możliwości. Wszystko jest dla ludzi. Wystarczy robić to z głową. Dobra. I słuchajcie, tak to wygląda ten filtr, tak to wygląda. Teraz on przez kilka minut powinien sobie trochę wyschnąć, żeby tak jakby wtopić się w tę twarz. Jak widać, biała poświata jest. Ja wyglądam od razu o wiele bledszą, ale za chwilkę nałożę podkład. Ok, filtr już jest na twarzy. Można to zobaczyć nawet gołym okiem. Jestem bardziej biała wyraźnie. I teraz wyrównuję sobie koloryt skóry, czyli nakładam trochę podkładu. A L'Oreal True Match. Nie jest to reklama, oczywiście. Fajnie byłoby, jakby mi zapłacili, no ale cóż. I jak widzicie, ten kolor jest o wiele ciemniejszy od mojego naturalnego koloru skóry, dlatego że nakładam go niewiele, po to, żeby wyrównać ten koloryt. Nie pokrywam całej twarzy podkładem. On po prostu ma wtopić się w to, co jest. Oczywiście tu na kamerze nie jestem w stanie tego zrobić dokładnie, bo nie widzę po prostu, widzę tylko tutaj swoje odbicie na bardzo małym ekranie, więc będę musiała potem podejść do lustra i to poprawić. Natomiast no, chodzi po prostu o to, żeby pokazać dla przykładu. I tak samo wokół oka, nie trę, tylko troszeczkę wklepuję. I wiecie co? To jest bardzo fajna rzecz. Jak nakładam filtr dookoła oka i on tworzy tą białą poświatę wokół oka, a potem nakładam podkład, to właściwie to działa jako taki naturalny rozświetlacz. Bardzo fajna metoda, nie trzeba potem rozświetlać, dodatkowo kupować kolejnego produktu i rozświetlać sobie tego jakby wokół oka, ponieważ nie ma takiej potrzeby już wtedy. Ten rejon jest już naturalnie rozświetlony tym filtrem przeciwsłonecznym. I to jest Dobra. I teraz ten kolor właściwie wraca do takiego swojego naturalnego stanu. To trochę zajmuje, żeby to dobrze wtopić. Ja nie używam gąbek, bo gąbka też jakby ona ściera nam wszystko z twarzy, bo gąbka pochłania. Nasze palce nic nie pochłaniają, dlatego też używając dłoni możemy używać mniej produktu, ponieważ nie tracimy go, on cały zostaje na twarzy. To też jest coś, na co zaczęłam zwracać uwagę, bo jak używałam gąbki, to ta gąbka po prostu zjadała mi produkt, więc teraz już tego nie robię. Dobra, podejdę do lustra, żeby teraz zrobić to dokładnie, bo nie widzę dokładnie na tym ekranie. I za chwilę wykończenie, czyli puder. Ok, już prawie koniec. Jak widać, mój kolor skóry wrócił do w miarę naturalnego. I na sam koniec trochę pudru, żeby utrwalić ten stan, żeby to wszystko się w miarę przez parę godzin utrzymało. Jak to robię? Znowu nie przesuwam pędzlem po twarzy jak pędzlem, jak na płótnie, tylko ten puder po prostu umieszczam na powierzchni, dociskając. Ta metoda jest moim zdaniem lepsza, ponieważ w ten sposób nie rozmazujemy niczego, nie ściągamy tego z twarzy, tylko po prostu tworzymy taką barierę, która to wszystko, jak to się mówi tak, kurczę, no nie wiem, utrwala, tak, utrwala to. I to jest, słuchajcie, po prostu na zasadzie takiego dociskania. To się potem nie ściera, to jest fajne, że to powoduje jakby zabezpiecza przed ścieraniem się, typu jak, nie wiem, zakładam bluzkę czy coś. I to staram się nie nakładać pudru pod okiem, dlatego że jednak puder w pewnym sensie wysusza, tak? On może wysuszać. I też sprawia, że skóra wygląda na bardziej matową i wysuszoną, więc jak się go za dużo nałoży i pod okiem ta skóra jest tak delikatna, że jak się nakłada na nią puder, to często ta skóra się szybciej starzeje, wysusza, także staram się nie nakładać bezpośrednio pod okiem.
I teraz, kiedy ta twarz jest już przygotowana do wyjścia na zewnątrz, możemy nałożyć sobie jakiś makijaż typu kolory, tak, jakiś tusz, cienie, bronzer. Ja akurat nie lubię za bardzo się malować dużo. Uważam, że nie pasuje mi to. Jedyne, co często robię, to jakaś czerwona szminka czy kreska i to wszystko. Natomiast każdy ma inny typ urody i oczywiście każdemu pasuje coś innego. Więc lubię bardzo rozświetlacz. Często go używam na oczach, w okolicach oka. Czasami na kości policzkowej, czasami gdzieś, prawda, tutaj. To są takie sytuacje. Oprócz tego zwykła maskara, tusz do rzęs i coś na usta. I to jest właściwie wszystko. Staram się, żeby nie zajmowało mi to więcej niż 10 minut, bo po pierwsze nie mam do tego cierpliwości, po drugie nie mam czasu, żeby tak siedzieć przed lustrem, po trzecie nie mam skilla, słuchajcie, ja nie mam talentu do robienia makijażu. Próbowałam nieraz, w ogóle mi to nie wychodzi. Nie potrafię robić tych takich jak ci guru, jakieś kolory na powiece, różne przejścia, różne jakieś łączenie tych kolorów. Mi to nie wychodzi. To nie jest mój talent, więc ja po prostu się za to nie zabieram. Frustruje mnie to tylko, bo nie umiem, źle mi to wychodzi, potem muszę to zmywać, próbować jeszcze raz, więc ja się trzymam, przepraszam, trzymam się bardzo prostych rozwiązań, ale oczywiście jeżeli ktoś ma talent, to niech go rozwija. I tak to wygląda. Tak to wygląda, to jest 10 minut pracy, jak dojdziemy do dobrej wprawy. I tak to wygląda w świetle dziennym. Niech się tylko tutaj do okna dostanę. Tak to wygląda w świetle dziennym. Światło dzienne powinno być naszym przyjacielem, a nie wrogiem. Warto robić w nim makijaż, żeby korygować to, co może musimy skorygować. Bo jak robimy makijaż w łazience w świetle sztucznym, no to potem może to wyglądać zupełnie inaczej. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia.